Okej, siemano wszystkim ludziska, korzystając z chwili wolnego będę wam dzisiaj zdawał relację z IEM 2015, czyli jak tam mniej więcej wyglądało, bo nie ukrywam, że też przedłużała się ta moja relacja ze względu na to, że no nie mogłem nagrywać. Także słuchajcie, korzystając z tej chwili wolnego opowiem wam mniej więcej, jak to wyglądało. I jak wiecie, pojawiłem się tam właściwie we wszystkie dni, czyli od czwartku do niedzieli. <clears throat> Byłem tam prawie cały czas, także no mniej więcej wiem, jak to wyglądało w każde dni. No i słuchajcie, zacznijmy może od podstawowych rzeczy, czyli organizacji, jak to wyglądało organizacyjnie. Właściwie nowością w tym roku było to, że mieliśmy otwarte te centrum kongresowe, czyli to całe MCK, którego właściwie jeśli by nie było, to mogłoby to wyglądać dosyć ciężko, bo ludzi przyszło, nie wiem, z 2 razy więcej niż było ostatnio. Szacuje się, że przez cały weekend, przez spodek przeszło około pół miliona ludzi, tak więc to jest to naprawdę w porządku liczba i ogrom, ogrom widzów. No a sam turniej ESL One w Katowicach na GoTV i na streamach oglądało ponad milion osób, chyba 1 100 000 osób. Jeszcze nie zliczając tych streamów wszystkich, którzy, słuchajcie, siedzieli na GoTV i właśnie dawali to na Twitcha i tak dalej, bo wtedy nie dropi itemów i tak dalej i nie zalicza się to do liczby ogólnych oglądających, ale to nieważne. Także naprawdę ogromna ilość przyszła do Spodka, ogromna ilość oglądała te mecze na GoTV i tak dalej. Ale słuchajcie, jak to wyglądało organizacyjnie, przede wszystkim cały ten staff związany z tymi stanowiskami firmy takich jak MSI, Komputronik i tak dalej, znajdowało się to wszystko w MCK. Tam również znajdowała się scena Counter-Strike'a, a także, słuchajcie, StarCrafta. Natomiast cały spodek był wypełniony przez 3 dni LoLem, tak? Tylko te finały potem w niedzielę odbywały się już tylko na Spodku. Natomiast MCK było oczywiście zostawione tylko i wyłącznie tymi stanowiskami różnych firm, czyli takie IEM Expo po prostu. Tak więc słuchajcie, czy były jakieś problemy z kolejkami i tak dalej? No, zdarzały się tam problemy z ochroną, słyszałem, że po prostu gdy weszło już to bydło całe za darmo, które miało wejść, to po prostu nie wpuszczano już potem osób, ludzie marudzili, że nie mogą wejść i tak dalej. Ja jednak nie miałem z tym problemu, bo jakoś się udało, słuchajcie, mieć na każdy dzień bilet, się okazało, bo miałem tylko na czwartek, ten wcześniejszy dzień, o którym zaraz wam powiem, jak to wyglądało w czwartek i piątek, słuchajcie, a potem w sobotę, niedzielę miałem wchodzić bez biletów, ale jednak się udało gdzieś tam te bilety zdobyć, tak więc nie było z tym, słuchajcie, problemu. Natomiast jeśli chodzi o kolejki dla tych bez biletu, no były naprawdę ogromne, były chyba 2 razy większe niż w zeszłym roku. Cała kolejka składała się z takiego wężyka, który miał chyba 9 osobnych kolejek. Tak więc, no, żeby to przejść, to trzeba było nastać, tutaj moja siostra chyba czekała z 2-3 godziny, tak więc naprawdę sporo czasu.
Ale słuchajcie, też łamali trochę przepisy, bo tą kolejkę za darmo mieli wpuszczać dopiero od godziny 12, a była ona wpuszczana praktycznie codziennie, tak samo jak kolejka z biletami, tak więc no było trochę to słabo zorganizowane. Jednak ci z biletami nie mieli co, słuchajcie, narzekać, bo czekaliśmy jakieś 10-15 minut i wchodziliśmy od razu, szło zająć fajne miejsca i tak dalej. Domyślacie się pewnie, że większość z tych nagrań tutaj, w ogóle większość czasu spędzałem w MCK, bo mnie jakoś LOL nie interesuje specjalnie, czy w ogóle nie interesuje. Tak więc siedziałem większość w MCK, tam oczywiście była duża ilość stanowisk, takich jak, nie wiem, MSI, Komputronik, Alsen, Logitech, jeszcze dużo innych takich firm, Be Quiet, MSI, to już chyba powtarzałem, ale nieważne, no są po prostu rozstawione stanowiska, na których dzieje się dużo, są, słuchajcie, jakieś tam turnieje Counter-Strike'a, inne jakieś konkursy, jest rozdawanie rzeczy, koszulek, długopisów, rzucanie wszystkiego w tłum i tak dalej. W to się raczej nie bawiłem, starałem się przynajmniej nie wpychać się tam, wiecie, żeby łapać koszulki czy tak dalej. Jakoś mnie to tam nie bawiło. Natomiast była również możliwość zakupienia produktów danych firm po atrakcyjnych cenach. Otóż to ceny właśnie w tych sklepach i stanowiskach tych firm nie były tak duże, były nawet w porządku, przystępne, często duże promocje, tak więc jeśli ktoś czegoś potrzebował, to szło tam naprawdę tanio, fajnie kupić rzeczy danej firmy. No oczywiście w tym MCK dużo miejsca, przynajmniej w czwartek, bo to wyglądało tak, że był czwartek, piątek, sobota, niedziela. Czwartek to był dzień taki IEM Expo, czyli dzień dla media, dla biznesu i tak dalej. I szło tam sobie wejść, słuchajcie, za 60 zł, czyli o dychę drożej. I wtedy, słuchajcie, luzik. To, co widzicie tutaj, to są wszystko praktycznie nagrania w czwartek, gdzie można było sobie, słuchajcie, usiąść wszędzie, nie było żadnych kolejek, ze wszystkimi pogadać. Przede wszystkim można było spotkać wiele sławnych postaci, na przykład youtuberów, nie wiem, i tak dalej. Można było zobaczyć Izaka, można było sobie zrobić zdjęcie bez problemu, nie było żadnych kolejek, graczy Counter-Strike'a,
Siemanko wszystkim, z tej strony Świder, jesteśmy już na ESL One Katowice 2015, jest dzisiaj Day Zero, pierwszy dzień jakby właśnie pucharu. Faza grupowa, mecz pierwszy będzie o godzinie 13, czyli EnVyUs kontra Titan, tutaj właśnie w szoku. W każdym razie Virtusi grają dopiero o godzinie 18:30, o ile dobrze pamiętam, chyba pierwszy mecz 3D Max. Pewnie nic nie słychać, bo muzyka, atmosfera jest naprawdę super, jest mnóstwo miejsca, tutaj możesz pokazać, bo będziemy się rozgrywać jeszcze w
tutaj Envy, Titan, Virtusów, Hiko, Anders, też komentator, także słuchajcie, naprawdę takich popularnych postaci w czwartek można było zobaczyć wiele. Tak więc co do znajomych, słuchajcie, no widzieliśmy się przede wszystkim z Bercikiem, z Szeklerem, z Johnem, z Przemcioksem z YouTube'a, z Pinguinem, tam jego znajomym Dziukiem i tak dalej. Widzieliśmy się z Maniakiem w piątek, którego serdecznie pozdrawiam. Przede wszystkim no, poznaliśmy dużo, dużo nowych osób, bo Właściwie wszyscy tam mieli takie same zainteresowania, bo Counter-Strike i tak dalej. My siedzieliśmy praktycznie cały czas na tym CS-ie. Nie chcieliśmy stamtąd odchodzić, bo wiecie, przede wszystkim chcieliśmy obejrzeć mecze Polaków na siedząco, bo jednak niestety, ale kolejek tam było potem sporo. Nawet w czwartek na mecz Virtusów zrobiło się dosyć ciasno, ale w piątek to już była masakra. Sobota, niedziela finał na Spodku, trochę więcej miejsca było.
Hello, you remember me?
Hey man, of course I remember you.
<laughs>
What's up?
What's up? Nice, we are waiting for the match.
Oh, dude.
Yes, I said, like I said.
What is bro? What about Cloud9, bro? What about Cloud9?
Trzeba było po prostu sobie wcześniej wejść, żeby zarezerwować te miejsca. I słuchajcie, w sumie nawet przeszły, nawet pomijając ten tłum, który był w niektórych momentach dosyć wkurzający, to warto było tam przyjść we wszystkie te dni. Także słuchajcie, no co do samego ESL One, czyli turnieju, jakie były niespodzianki? Przede wszystkim w każdej tam grupie właściwie coś się działo. Przede wszystkim niespodzianką było wyjście Kaboom z grupy, czyli drużyna, która właściwie przyjechała z Brazylii jako debiut na Majorze, od razu wychodzi z grup. Potem mieliśmy jeszcze problem z Titan, drużyna, która otwierała ten turniej właściwie i pierwszy mecz zagrała z Envy. Ten mecz przegrali 16-14, potem przegrali drugi mecz bodajże z Pentą do 3 czy do 4, także też dostali ogromny wpierdol, duża niespodzianka i Titan odpada, ale również CLG nie przeszło, HR nie przeszło. Trochę słaby występ mi się wydaje, również zaliczyło Envy, nie wiem, niby doszło do tych półfinałów tam, ale odpadło z NIP-em, przy czym nie wydawało mi się, żeby jakoś tam specjalnie walczyli, NIP nie miał z nimi specjalnie problemu, chociaż też żałuję, że NIP nie wygrało, słuchajcie, ESL One, bo jak wiecie, wygrał Fnatic. Ja byłem osobiście za NIP-em, potem już w finale, ale słuchajcie, no wyszło jak wyszło, niestety Fnatic to jest teraz top 1 na świecie i myślę, że to jeszcze się nie zmieni tak prędko, ale czas na naszych, żeby również zaczęli trenować. Naprawdę Virtusi zaliczyli świetny występ i myślę, że wybaczymy im tę porażkę, bo powiem szczerze, że walczyli naprawdę dzielnie i widownia była naprawdę niesamowita, tak jak widzicie, że tutaj ogrom ludzi przyszedł kibicować nie tylko Polakom, ale przede wszystkim, słuchajcie, naprawdę okrzyki Virtus Pro wygłaszane przez tysiące osób brzmią naprawdę wspaniale. To jest taki flashback do właściwie zeszłego roku, gdzie działo się podobnie. Natomiast tutaj było to na MCK i potem nawet na głównej hali Spodka, gdzie grał Fnatic i NIP, też również zdarzały się okrzyki Virtus Pro, Virtus Pro do boju i tak dalej. <clears throat> Także naprawdę było całkiem w porządku. No i potem jeszcze oczywiście takie zwały w tym głównej arenie Spodka, gdzie nie mam w ogóle nagrań, bo mi się oczywiście GoPro wtedy musiało jakoś, nie wiem, zepsuć i nie nagrało w ogóle niczego z tego dnia, a siedziałem cały dzień z kamerą i nagrywałem, wiecie, także tutaj trochę minus. I tam działy się naprawdę fajne rzeczy, nie wiem, na przykład gościu do kamery postawił symulator, słuchajcie, otwierania skrzynek i dropił grotto i wtedy, wiecie, cały tłum krzyczał grotto, grotto i tam jej, i w ogóle jakieś różne tam Słuchajcie, reakcje na to wychodziły. Także trochę zwał było. No przede wszystkim świetne klacze nipów w rundach takich na przykład 1 na 2 jak Freiberg tam gdzieś ugrał, to zobaczycie na przykład na kanale Maniaka ten filmik, bo ja oczywiście tego nie nagrałem, ale podobało mi się bardziej niż w zeszłym roku, nie wiem jak 2 lata temu. 2 lata temu nie było takich tłumów rzeczywiście, bo to jednak widać, że z roku na rok coraz więcej ludzi interesuje się tym e-sportem i coraz więcej ludzi przychodzi. Natomiast było całkiem w porządku i myślę, że należy ten występ zaliczyć do udanych. Czekamy na, słuchajcie, IEM 2016. No i słuchajcie, to tyle w tym filmiku. Miejmy nadzieję, że klikniecie łapkę w górę, bo to oczywiście wzmocni pozycjonowanie tego filmu. I to by było na tyle w tym materiale. Żegnam się z wami, do usłyszenia, cześć.